Cześć, nazywam się Sylwia Kosiak. Jestem coachem, hipnoterapeutą, szamanką, ale też pracowałam 20 lat w bardzo dużych korporacjach, bądź na różnych stanowiskach tak naprawdę, czy to specjalisty, czy menadżera działu obsługi klienta, a także rozwijałam dział sprzedaży, dział obsługi klienta i biznesy, współpracując z klientami, więc mam taki bardzo duży, że tak powiem, bardzo takie bogate doświadczenie. Ale też mam za sobą jakby taki dosyć trudny kawałek swojego życia. Jestem osobą wysoko wrażliwą, wysoko empatyczną i też osobą ze spektrum autyzmu, z którym pracowałam tak naprawdę całe moje życie. Mam też za sobą toksyczne relacje. Dzisiaj chcę się podzielić z Tobą moim doświadczeniem właśnie odnośnie tych toksycznych relacji, takich z narcyzami, z narcystycznymi osobami. Dlaczego tym się dzielę? No bo wiem, jak mi było trudno, <laughs> kiedy byłam jeszcze tam parę lat temu. I też chcę Ci powiedzieć, że to jest możliwe, aby stamtąd wyjść, aby tego nie doświadczać i tak naprawdę zależy tylko od Ciebie. Dzisiaj odpowiem Ci o takiej stronie trochę właśnie biznesowej, bo w swoim środowisku biznesowym, pracując 20 lat w korporacjach, tak naprawdę po drodze swojej spotkałam też osoby narcystyczne. I tutaj szczególnie taka jedna pozostała w mojej pamięci, dlatego że ja w ogóle też byłam w związku 18 lat z osobą narcystyczną. I po wyjściu z tego związku, z tego rozwodu, tutaj troszkę poleciało mojego, że już jestem taka pewna siebie, że to już wszystko jakby uleczyłam, pozałatwiałam, no i poszłam do nowej pracy za fajne pieniądze, ze służbowym autem, no i tam właśnie spotkałam chyba taką najmocniejszą osobę <laughs> narcystyczną, która dała mi takiego zdrowego kopniaka do prawdziwego stanięcia po swojej stronie, do prawdziwego takiego zajęcia się sobą i swoją pewnością siebie i wprowadzenia zmian w swoim życiu, o których tak naprawdę zawsze, zawsze marzyłam. Więc już z tej chociażby krótkiej opowieści możesz wywnioskować, po co są te osoby narcystyczne. One są tak naprawdę dla ciebie po to, abyś uwierzyła w siebie, Abyś uwierzyła w swoją moc, abyś uwierzyła, uwierzył w to, że już jesteś właściwy, właściwa, taka właśnie jaka jesteś, z tym wszystkim, co masz i możesz tworzyć swoje życie, przeżywać je w taki sposób, jaki ty chcesz, z daleka od tych osób. Ja nie mówię, że ta droga jest łatwa i nie mówię, że nie napotkasz tam wielu jakby takich trudnych momentów, bo na pewno tak będzie. Natomiast jeżeli jest problem, jest też rozwiązanie. Jak nie ma rozwiązania, to nie ma problemu. To nie są moje słowa, to są słowa, które gdzieś kiedyś usłyszałam i to są naprawdę, i to jest prawda, więc warto sobie gdzieś to tak do serducha wziąć. Jak to jest w tych korporacjach? Ano przede wszystkim jeszcze na ten moment bardzo często bywa tak, że te osoby narcystyczne, one są właśnie bardzo pożądane na tych stanowiskach menedżerskich. Dlatego, że one potrafią no po prostu swoją osobowością, strachem i metodami, których używają, po prostu naprawdę osiągnąć wyniki i dostarczyć to, co jest wymagane. I one dbają po prostu o siebie, o ten swój kawałek, o swój wizerunek, tak? Natomiast też oczywiście zachowują się w identyczny sposób wobec wybranych jakby swoich ofiar. Jak opowiadam to w filmikach o narcyzie, w takiej toksycznej relacji, w związku z twoim partnerem, mężem, żoną, partnerką, to zachowanie jest takie samo. Ono oczywiście jest ubrane w trochę bardziej takie biznesowe ramy, tak? I piękne słowa biznesowe, czy słowa z różnych prezentacji, które są wykorzystywane. Natomiast to zachowanie jest identyczne. Więc na początku na pewno po pierwsze będziesz miała taki duży love bombarding, tylko trochę w innej jakby formie, tak? Bo to tak jak było u mnie w moim przypadku, no to oczywiście ten początek był taki, pierwsze 3 miesiące pracy w nowym miejscu były jakby takie super. Mój szef się bardzo mną interesował, miał ze mną regularnie one-to-one, oczywiście chwalił, mówił, co mam przygotować i tak dalej, to co przygotowałam gdzieś tam oczywiście chwalił, tak, to bardzo dobre, to bardzo dobre, tutaj możesz ewentualnie to zmienić, tamto i tak dalej. Miałam dużo wolnego czasu dla siebie i też jakby dostarczał mi bardzo dużo informacji, nie? Więc wyglądało to tak samo jak w przypadku właśnie takiej toksycznej relacji. Natomiast ja też chcę zwrócić uwagę Tobie na taką jedną rzecz, na Twoje ciało, bo Twoje ciało i to, jak reagujesz, jakie emocje odczuwasz, przy danej osobie, ono ci będzie pokazywało już wcześniej, tak? Ja podczas rozmowy kwalifikacyjnej już bardzo wyraźnie jakby czułam i miałam sygnały takie dość jasne właśnie co do osobowości i co do sposobu zachowania tego mojego przyszłego menadżera, tak? Oczywiście odczuwałam strach, odczuwałam takie spięcie. Mój umysł to zracjonalizował, że to jest po prostu rozmowa kwalifikacyjna. Jeszcze wtedy też gdzieś ta moja nieśmiałość, wstyd, te takie różne cechy charakteru, one gdzieś tam bardzo mocno grały, więc także po prostu uznałam, że w taki sposób reaguję, tak. Też miałam bardzo jasny sygnał od HR-ów, które powiedziały, że szukają osoby z silną osobowością, bardzo konkretnej, która potrafi dostarczyć wyniki do współpracy z tym właśnie menadżerem, bo on jest świetny, natomiast jest bardzo wymagający. Tak to pięknie w słowa ubrały HR-y. A tak naprawdę co tam się działo pod spodem? No właśnie. Potem oczywiście już ta współpraca wyglądała zupełnie inaczej. Otóż bardzo często zdarzało się tak, że nie dostawałam na czas informacji, nie dostawałam wszystkich informacji i nawet jak pytałam o to wprost, to byłam gdzieś kierowana po jakichś różnych osobach. Tamte osoby z kolei kierowały mnie do mojego szefa i to było takie błędne koło, tak? W którym gdzieś tam pozwalałam sobie siedzieć. Więc tutaj taki brak informacji, dezorientacja też jest bardzo często właśnie wykorzystywana. No oczywiście już zaczęła się krytyka. Krytyka i to zarówno na takich naszych spotkaniach 1 na 1, ale też i taka już publiczna, tak? Publiczne komentarze, bardzo nieprzyjemne, bardzo niemiłe, które stawiały mnie w takich bardzo niewygodnych, że tak powiem, sytuacjach. I ta krytyka jest taka bardzo ogólna. Tak naprawdę no nie podoba mi się to, tu coś nie działa, to jest niefajne, ale też jakby nie ma tu konkretnych wskazówek, co należy poprawić. Nawet jak pytasz o to wprost, no to jakby tej informacji nie dostajesz. Czyli znowu jesteśmy w tym takim kółeczku po prostu jakby bez wyjścia w tej sytuacji, jakby takiej bez wyjścia. I tu jedyną dobrą opcją tak naprawdę na to jest pracowanie nad pewnością siebie, nad swoją siłą, nad asertywnością i korzystanie z korespondencji koniecznie mailowej, wprost, grzecznej, bez emocji, pozwolenie sobie odetchnąć trochę po takim mailu, po wiadomości, po rozmowie i po prostu ułożenie sobie tego właśnie zgodnie z komunikatem ja, takiej postawie, zgodnie z postawą asertywną.
I pomimo tego, co czujesz w ciele tak naprawdę, tak, czy to będzie wstyd, czy to będzie strach, czy to nawet będzie takie zamrożenie twojego ciała, no to po prostu zadbanie o siebie, postawienie swoich granic. Tutaj nie ma tak naprawdę innej opcji. No i też zawsze warto w ogóle zadać sobie takie pytanie, czy ja w tym miejscu chcę być, czy ja w tym miejscu chcę pracować, bo tak naprawdę bardzo często my się boimy, że nie znajdziemy sobie takiej pracy, że gdzieś nam będzie gorzej, a jeżeli będziemy chcieć lepszego miejsca, będziemy chcieć mieć normalną szefową, szefa, to oczywiście możemy sobie takie miejsce w swoim czasie znaleźć. Także dlatego się też z tym z Tobą właśnie dzielę. Co jeszcze, jeżeli chodzi o takie narcystyczne zachowania? No to oczywiście będzie wszelkie podkopywanie twojego autorytetu przy każdej możliwej okazji. I tu nie ma innego wyjścia, jak po prostu silne stanięcie w takiej pewności siebie. Niezależnie co przygotowywujesz, co robisz, to ty musisz wierzyć w to, co robisz. Musisz potrafić to po prostu uargumentować w taki logiczny, rozsądny sposób i stanąć ze sobą. Co jeszcze? No, ja akurat miałam taką sytuację tutaj. No powiem Wam szczerze, muszę powiedzieć, że nigdy w mojej pracy, w jakimkolwiek innym miejscu, a pracowałam naprawdę w bardzo wielu różnych miejscach, z mnogą ilością różnych osób i stanowisk, i z dyrektorami sprzedaży, i z prezesami różnych firm, i też tak naprawdę z kierowcami po prostu, i z magazynierami. No tutaj ta rozpiętość mojego doświadczenia jest ogromna i nigdy nie zdarzyła mi się taka sytuacja jak właśnie z tą osobą, z tym moim szefem, a ta firma oczywiście miała piękne, wiecie, takie zasady, które bardzo często się powtarzało, równości, o takim szacunku wobec siebie i tak dalej, i tak dalej. No niestety, powiem szczerze, to wszystko było tylko i wyłącznie w pięknych prezentacjach, natomiast nie w życiu. Zupełnie to nie działało na tej takiej prawdziwej, w tym prawdziwym życiu. No i było tak, że nawet ta osoba posunęła się do tego, że po prostu krzyczała na mnie. Krzyczała na jednym ze spotkań. Oczywiście nie było powodu, tak? Ja po prostu sobie na to w jakiś sposób pozwoliłam. I wtedy też pamiętam siebie. Nie zareagowałam na to. Ta osoba sama się zorientowała, że już przekroczyła bardzo mocno granice.
I że warto przestać, więc ten ton rozmowy zaraz gdzieś się zmienił, ale też tego typu sytuacje mogą mieć miejsce. No oczywiście też to były takie, wiecie, totalny brak szacunku do wolnego czasu, czyli wysyłanie informacji o spotkaniu o godzinie 21, o spotkaniu następnego dnia o 7 rano na przykład, tak? Oczywiście z takim pięknym tłumaczeniem, że mam dużo obowiązków. Oczywiście tak było, bo mój menadżer zarządzał wieloma krajami, miał pod sobą bodajże 9-11 innych krajów i szefów sprzedaży poza mną. I no właśnie. Albo że masz coś przygotować za 2 godziny i nieważne, jaki ty masz rozkład dnia, nieważne, co ty masz w tym momencie do zrobienia po prostu. Masz te 2 godziny, masz to dostarczyć, koniec, kropka. Tego typu zachowania, tak, które wiadomo, wprowadzają ciebie w panikę, a do tego jeszcze nie możesz się dopytać o pewne rzeczy, o pewne materiały, których może ci gdzieś tam brakować, więc tego typu sytuacji tak naprawdę miałam całe mnóstwo. No i co z tym zrobić? Tak jak mówię, po pierwsze zastanów się, czy to jest naprawdę twoje miejsce pracy, czy chcesz spędzać w takim miejscu swój czas i czy chcesz siebie w ogóle na to narażać, bo nie musisz. Możesz sobie znaleźć inną pracę, jeśli tylko w to uwierzysz, jeśli tylko będziesz cierpliwie po prostu szukać tego, co tak naprawdę bardzo chcesz. Po drugie, też to jest w dalszym ciągu nauka dla ciebie, żeby stawiać swoje granice. To jest nauka dla ciebie, żeby mówić swoją prawdę i stawać za sobą i też skończyć trochę z tą nieśmiałością. Po prostu szanować to wszystko, co robisz, co kreujesz, co tworzyć i nie tworzysz. I niekoniecznie patrzeć też, oczywiście brać pod uwagę zdanie innych osób, ale też nie traktować tego jako takiej krytyki i nie traktować tego jako po prostu prawdy ostatecznej, że ty faktycznie musisz coś z tym zrobić. To ty się możesz zastanowić i oczywiście możesz wprowadzić w tym środowisku biznesowym, feedback jest bardzo ważny, więc warto wprowadzić część rzeczy, jakieś poprawki i gdzieś tam wyrazić jakąś zgodę, tak? Natomiast to wszystko i tak w dalszym ciągu zależy od ciebie. To ty jesteś tym filtrem, który to tworzy, który to filtruje i który stwierdza, czy będziemy to robić, czy tego robić nie będziemy. Bo zauważ, taka osoba, taki menadżer, on wybiera sobie tylko pewne osoby, które w taki sposób traktuje. Do innych podchodzi inaczej. I co takiego jest właśnie innego w tych osobach? No one potrafią postawić swoją granicę z takim spokojem, bo mają to wyćwiczone, Są pewne tego, co robią właśnie i są pewne siebie i swojej wartości, niezależnie od tego, co ktoś im powie, tak? I to jest jedyna różnica. Ty też masz tą cechę. Po prostu z niej nie korzystasz. Nie korzystasz z niej dlatego, że akurat takie, a nie inne miałeś doświadczenia w swoim życiu, w takie, a nie inne rzeczy uwierzyłaś. I to jest zupełnie, zupełnie do zmiany. Oczywiście, że na początku twój system będzie reagował ogromnym strachem, zamrożeniem, bezsilnością, złością, rozpaczą, wszystkimi tymi emocjami. Ja już w poprzednich filmikach trochę właśnie opowiadałam, jak z tym wszystkim pracować. No ale przede wszystkim to nie zmienisz tego tylko takimi medytacjami i pracą z emocjami. Ty musisz po prostu zacząć działać i musisz sobie też pozwolić nauczyć się tak działać pomimo tych wszystkich emocji, bo one na początku będą. Ale jak zrobisz to 10 razy, 20, to załapiesz. <laughs> Za którymś razem, jak właśnie najlepiej jest po prostu z tym pracować. A co z systemami takimi oczywiście do zgłoszeń w firmie? Jak najbardziej tak. Można takiego typu rzeczy zgłaszać. Natomiast tutaj musisz wziąć pod uwagę parę rzeczy. Znowu przede wszystkim siebie i zadbać o siebie. Jeżeli to zgłaszasz, nie rób tego w emocjach. Pozwól sobie ochłonąć. I jeżeli zgłaszasz, to najpierw zadbaj o te odpowiednie dowody. Zadbaj o to, bo bez dowodów nikt nie potraktuje cię do końca też serio i nie potraktuje cię poważnie. Jeszcze też w zależności oczywiście od relacji, ale im wyżej w korporacjach to też jest tak, że tam jest po prostu trochę to działa na takich zasadach polityki, tak? Tak jak to było w moim przypadku, no to była osoba, która faktycznie świetnie zarządzała tą firmą przez jakby wiele lat i tutaj miała układy, ja byłam zupełnie nowa, więc jakiekolwiek zgłaszanie bez tak naprawdę dowodów w postaci nagrań, czy w postaci jakichś maili i tak dalej, i tak dalej, no nie miało najmniejszego sensu, tak? Więc dla mnie taką prostszą drogą było po prostu znalezienie sobie innego miejsca pracy. I też musisz wziąć pod uwagę, że no nie zawsze ci inni, na przykład nawet HR-y będą po twojej stronie, tak? Bo tak akurat ja miałam w tej sytuacji, gdzie jakby to była jasna sprawa dla wszystkich, że z tą osobą właśnie się bardzo trudno pracuje i wiele osób jakby już tutaj taką opinię do HR-ów wyrażało, na HR-y to pięknie ubierały, że no jest to osoba super efektywna, z ogromnym doświadczeniem, ogromną wiedzą, fantastycznie prowadząca zespół, no bo osiągała wyniki, tak? No właśnie. I tyle.
A to, że wykrzyczy coś ci tam na spotkaniu albo po prostu powie, że się do niczego nie nadajesz wśród ludzi, no to już tak naprawdę według HR-ów było moją winą, tak, tym, że się źle przygotowałam. No bo byłam faktycznie osobą nieśmiałą i nie potrafiłam tego obronić w tamtym momencie. Chociaż robiłam 150%, a nawet czasami 200% i taka była prawda, tak? Dzisiaj jak patrzę się na swoją pracę, to doceniam tą wartość i doceniam bardzo mocno to, czego udało mi się dokonać. Ale tak jak mówię, mówię to też z uśmiechem. Dzięki tak naprawdę tej osobie to ja cudownie, przepięknie po prostu zaczęłam podążać za sobą i dzisiaj jestem w tym miejscu, o którym wiele lat marzyłam. I to też jest możliwe dla Ciebie. Buziaki. Całuję mocno. Pa, pa.